A ja, mamuś? Mamo!
Pokaż się.
O!
Coś ty, Filip, zrobił.
No to miało być czarne, mamo!
No coś tu nie wyszło.
Ja wyglądam teraz jak jakieś gówno, zobacz! Jak marchewka albo kurde gówno, nie wiem. I co teraz, mamo?
Nie wiem, synku, w ogóle jesteś cały chyba brudny jesteś.
No się ubrudziłem.
Wyglądasz, Wyglądasz, jakbyś był obsrany.
Ja nie chcę mieć takich włosów, a mi zaraz mogą wypaść. To ja nie jestem obsrany, to jest od farby.
A tak to wygląda.
Mam dość, mamo. Jadę do Biedronki po nową farbę, już koniec.
No chyba oszalałeś. Ty sobie maskę albo odżywkę nałożyłeś na te włosy?
Nie. A co mam zrobić?
Mi aż głowa rozbolała, jak ja się o tym dowiedziałam.
No mamo, ale no sorry, ktoś podmienił farbę, jakiś frajer tępy. Dwulicowiec.
Ale jak, no to musisz iść jakoś zażalenie złożyć do tego sklepu, no bo tak to nie może być.
Ja pójdę do tego Rossmanna i ja tam im kurde wywalę. Odszkodowanie będą mi płacić.
Pokażesz pudełko pani, powiesz, że kupiłeś czarny, a jesteś rudy.
No, i jej to powiem prosto w twarz.
No.
I jej nasram przed tym Rossmannem chyba.
Ty, a może to ta baba, co za tobą latała w tym Rossmannie?
Myślisz?
A może ona ci taki psikus zrobiła już na Halloween?
Ale mamo, jak ja wyglądam teraz? I mam takie czarne. Mamo, się nie śmiej, głupia, tylko mi pomóż!
Ja ci nie pomogę.
Oni tu piszą ocet. Ocet pomoże?
A co ty masz na tych włosach w ogóle? Co to jest za czarne?
No nie wiem, co się zrobiło mi.
Boże, to się, że to jest źle pofarbowane w ogóle.
Coś to jest dobrze. Mamo!
Jezu, jak mi głowa rozbolała po tym, co ty odwaliłeś.
No ale mamo, co teraz zrobić?
O Boże, kochany dziecko, coś ty zrobił. Teraz ryczysz.
Mamo, no!
Ale synku, nie przejmuj się, jutro jest Halloween, to nikomu nie podpadniesz.
No ale ja nie chcę mieć takich włosów, no!
To trzeba było myśleć, zanim się do Rossmanna poleciało.
No ale mamo, Boże, co tam teraz zrobić tymi włosami? Ja nie chcę mieć takich włosów, kurde!
Ja mam pomysł. W piątek pojedziemy do fryzjera i obetniesz się na łyso.
Co?
Tak.
Nie ma takiej opcji nawet!
I koniec farbowania włosów.
Ja jutro farbuję na czarny, sorry!
Koniec z farbowaniem, powiedziałam.
Ja farbuję na czarny i mam to w dupie.
Pojedziemy do Laluny, kupimy perukę.
No mamo, ja nie chcę peruki!
<laughs> Ale będziesz miał od Laluny.
Mamo, proszę cię, co mam teraz zrobić, bo każdy ma ze mnie bekę teraz.
<laughs>
No mamo, nie śmiej się, bo to nie jest śmiech, no kurde, mamo! Pomóż mi, a nie się śmiejesz!
Jak mi przykro, synku.
No widzę, jak ci przykro, tak przykro, że aż wcale.
Zostaw obserwację po więcej.